Strange brew, I can't believe it's true. Before you, my life was gray and blue.
Cześć, witam Was serdecznie. Po raz kolejny e, muszę Was <laughs> przywitać bez makijażu, ale dzisiejszy powód jest taki, że będę wykonywać kolejny tutorial marką Anastasia Beverly Hills przy pomocy palety Norvina. Jeden już taki szybki tutorial z tą paletą powstał, także link w opisie. Dziś natomiast poza samym tutorialem chciałabym Wam w końcu opowiedzieć nieco, jaki jest mój stosunek do tej palety i nie tylko do tej, ponieważ gdy pochwaliłam się Wam, że właśnie zakupiłam tą paletę, napisałam też, że bardzo dużo czasu zajęło mi przekonanie się z powrotem do palet do oczu marki Anastasia Beverly Hills i już Wam tłumaczę, dlaczego tak jest. Wiele osób o to pytało. Powód jest taki, że kiedyś, parę ładnych lat temu, zakupiłam sobie dwie palety właśnie marki Anastasia Beverly Hills. To były takie czasy, kiedy ta marka gdzieś w ogóle na polskim rynku to ledwo, ledwo wchodziła. Może były ze dwie strony, które faktycznie dystrybuowały te kosmetyki na polski rynek, natomiast po prostu marża na te produkty w tych sklepach była tak wysoka, że ja je jeszcze zamawiałam wtedy z oryginalnej strony. Pamiętam, że kupę forsy za to, za to zapłaciłam. Na fali popularności Anastazji zakupiłam sporo innych również kosmetyków, pomadki, pomady, cienie do brwi, całą paletę, żel do brwi, także naprawdę różne, różne rzeczy sobie zakupiłam. No i niestety po prostu to były zdecydowanie najsłabsze punkty tego zamówienia. Te dwie palety, tutaj mam paletę Shadow Couture oraz Maja Mia. I wiecie co, problem z tymi paletami mam taki, że w momencie, kiedy ja się przyglądałam im po prostu w sklepie i oglądałam każdy kolor po kolei, ponieważ zawsze tak robię, one te, jakby z osobna te kolory mi się podobały, natomiast w momencie, kiedy ona do mnie jedna i druga przyszła, to okazało się, że w sumie e, po prostu mogę ewentualnie czasem użyć jakiś jeden kolor. Te kolory, miałam wrażenie, że one jakby się nie za, nie za dobrze trzymały w ogóle skóry, jakieś takie były niby, niby miękkie, ale suche, także takie, takie bardzo, bardzo specyficzną miały tą, tą swoją konsystencję. Tutaj na przykład w Shadow Couture mamy tak naprawdę tylko trzy takie kompletnie matowe kolory, więc to też nie ukrywam, że gdzieś, gdzieś wpłynęło na to, że mało używałam tej palety. Mamy tutaj też bardzo taki dziwaczny kolor o nazwie Chic, który jest no dziwny po prostu, chyba nigdy w życiu go nie użyłam. Tak naprawdę z tej palety parę razy używałam po prostu tego pięknego chabru i czerni, żeby zaczernić sobie kreskę, więc po prostu ta paleta u mnie leżała się i się kurzyła, oraz zamówiłam drugą paletę Maja Mia. Ta paleta jest już dużo bardziej użytkowa.
Zresztą możecie sami zobaczyć, że z tej palety używałam takiego właśnie jasnego brązu, on był idealny do modelowania oczu i tak naprawdę znowu to wszystko. Tutaj, tutaj jeszcze jest ładny taki szampański kolor Glisten i to były właściwie dwa kolory, których używałam z tej palety, więc troszeczkę się zawiodłam, ponieważ tak jak mówię, właśnie wydawały się fajne, te kolory na zdjęciach prezentowały się bardzo kusząco, natomiast kiedy przyszło co do czego, to okazało się, że właściwie zawsze malując klientki gdzieś omijałam te palety. Zraziłam się dość konkretnie, więc bardzo długo wzbraniałam się przed Anastazją, po prostu Anastazja wyrzucała, wręcz wypluwała co kolejne palety, a ja twardo mówiłam nie, nie kupuję, ponieważ mówię, kolorystyka mi się nie podoba, opakowania są tandetne, pędzelki się rozlatywały, takie w ogóle były też mocno tanie, w ogóle te okienka z cieniami są małe, więc w takiej pracy na co dzień też średnio się używa takich cieni. No aż w końcu w zeszłym roku byłam na konferencji, która poniekąd, można powiedzieć, może nie promowała markę Norvina, ale gdzieś to się zbiegło w czasie. No i była właśnie na tej konferencji Anastazja, czyli mama Norviny. No i powiem szczerze, ten wywiad, który tam z nią dziennikarka przeprowadziła na naszych oczach, gdzieś po prostu tak sprawił, że znowu zachciało mi się mieć coś nowego tej marki. No i tak dojrzewałam, dojrzewałam do tej decyzji, aż w końcu stwierdziłam, że pójdę po jakąś nową paletę Anastazji do Sephory, tym bardziej korzystając z faktu, że w końcu te kosmetyki mamy stacjonarnie, można je zmacać. No i gdy stanęłam tak przed tym, wiecie, przed tym całym regałem, spojrzałam się w sumie na wszystkie palety Anastazji, które były tam dostępne, chyba z cztery czy pięć, i stwierdziłam, że w sumie najbardziej Norvina gdzieś zapewni mi coś nowego, czego jeszcze nie mam, a jednocześnie jest tutaj sporo kolorów, których wiem, że będę na bank używać. Więc to była taka, powiedzmy, najbezpieczniejsza, najbezpieczniejszy wybór po tym, gdy się na tamtych dwóch sparzyłam. No i powiem szczerze, że się naprawdę nie zawiodłam. To, co mnie skusiło w tej palecie, to fakt, że mamy tutaj zarówno ciepłe, jak i chłodne kolory. Natomiast te chłodne kolory to nie są kolory typu, nie wiem, szarości, czy jakieś takie zgniłki, tylko naprawdę bardzo takie użyteczne kolory, czyli fiolety. Tutaj mamy przepiękny kolor o nazwie Soul, bardzo fajny do brązowych oczu, tak samo jak wszystkie te inne fiolety. No i mamy też tutaj takie klasyczne beże, matowy, błyszczący, więc przy pomocy takich cieni jesteśmy faktycznie w stanie zbudować wiele różnych, bardzo uniwersalnych makijaży. No i to, co mi się na pewno spodobało, to faktycznie pigmentacja tych cieni, kiedy je sobie zesłoczowałam w sklepie, zarówno folii, jak i matowych. Oczywiście te cienie są pylące, są miałkie, są miękkie, natomiast to jest jakby ich, to nie jest ich wada. Jakbym na to nie patrzyła tak, że to jest wada tej palety, że te cienie się pylą, że potrafią się osypywać, tylko no to jest taka charakterystyka tych cieni, że one są po prostu miękkie. No i niestety podczas nabierania trzeba liczyć się z tym, że te cienie, jak i wszystkie inne moim zdaniem cienie Anastazji będą się troszeczkę pylić i będą się wytracać bardziej niż te cienie, które są twarde, ale co za tym idzie, po prostu szybciej wykonamy ten makijaż, ponieważ Przy pojedynczym nabraniu cienia na pędzel po prostu nabierzemy tego cienia więcej i mniejszą ilością koloru jesteśmy w stanie szybciej po prostu pokryć całą powiekę. Więc no trzeba się pogodzić z tym, że to nie są cienie twarde, że to nie są cienie właśnie z którymi będzie się na przykład łatwo pracować przy zrobionej już wcześniej buzi, tylko trzeba, trzeba po prostu się do tych cieni zwyczajnie przyzwyczaić. Największym minusem od zawsze Anastazji były opakowania. Tutaj mamy opakowanie takie a la welur, coś takiego i ktoś mi tam poradził w momencie, kiedy tylko napisałam, że po prostu kupiłam tą paletę, od razu ktoś mi napisał, że można sobie poradzić z tym brudzeniem się tego opakowania w ten sposób, że po prostu trzymamy je non-stop w oryginalnym opakowaniu. Natomiast taka, takie rozwiązanie może ich się faktycznie sprawdza w momencie, kiedy sobie robicie, nie wiem, rano swój makijaż, później wychodzicie z domu i przez cały dzień tej palety nie otwieracie. Natomiast w momencie, kiedy pracujecie po prostu z innymi ludźmi i cały czas praktycznie korzystacie z różnych palet, to chowanie tych palet nie ma sensu, ponieważ praktycznie przez cały makijaż musielibyście chować, zamykać, chować, zamykać te palety w tych opakowaniach i niestety w trakcie, i tak jestem w szoku, że udało mi się tak ładnie doczyścić tą paletę, w trakcie ona po prostu makijaży różnych na wielu osobach będzie się brudzić i z tym się trzeba pogodzić, że to, że to nie jest paleta, która <laughs> będzie się po prostu dobrze prezentować. Jeżeli chodzi o pędzelki, chyba zaraz zresztą mi spadnie skówka z tego jednego, ponieważ już tak się cały już tak chodzi, że, że dziwne w ogóle, że jeszcze się trzyma na, na miejscu. No te pędzelki są bardzo słabe. Ja bym wolała, żeby chociaż tam tego piątaka opuścili za tą paletę, ponieważ chyba i tak raczej mniejszość, wydaje mi się, używa tych pędzli. Jeżeli ktoś nie ma żadnych pędzli, to pewnie się ucieszy. Natomiast jeżeli ktoś ma nawet najzwyklejsze Hulu czy Ibre, no to wie, że po prostu to jest tanioszka, chińska tanioszka, pewnie produkcja nie przekracza pięćdziesięciu groszy. No więc myślę, że te pędzle mogliby sobie zwyczajnie odpuścić. Dobra, myślę, że powiedziałam właściwie wszystko. Przejdźmy teraz do tutorialu. Myślę, że jeszcze podczas tutorialu nieco dodam i nieco Wam poopowiadam. Ostatnim razem w poprzednim tutorialu robiłam dość taki błyszczący makijaż z wykorzystaniem tych wszystkich pięknych fioletowych folii. Także myślę, że dzisiaj zrobię sobie bardziej coś w smoky eyes, natomiast też dodam tam nieco błysku, żeby wykorzystać nieco tych, tych właśnie ciekawych błyskotek. Zacznę sobie, słuchajcie, od oczu, ze względu na to, że nie chciałabym sobie po prostu popsuć tego makijażu tymi osypu-, osypującymi się drobinkami i w tym celu zmieszam sobie bazę z Zoevy z korektorem z Maybelline Instant Anti-Age Eraser. W tym czasie na twarzy będę miała położony Skin Prep Water Balm od Soni Roselli. Mówiłam już nieco więcej o tym kremie pod makijaż w filmie na temat baz i kremów, także odsyłam. Natomiast teraz już mam jedną warstwę położoną tego kosmetyku, także dołożę, żeby moja cera wyglądała jeszcze bardziej promieniście.
Ten krem dodatkowo przepięknie wypełnia pory, zmarszczki mimiczne, także śmiało może Wam zastąpić krem do oczu. Zresztą to jest też jedna z jego takich bardziej, bardziej cenionych funkcji właśnie przez innych wizażystów, że, że ten krem może Wam posłużyć za kilka różnych kosmetyków do pielęgnacji. Myślę, że widać doskonale, że cera wygląda naprawdę fajnie. Na powieki nakładam mieszankę bazy z korektorem. Łuk brwiowy przypudruję sobie pudrem z P E S E, cały czas go męczę, cały czas go testuję, więc tym razem też go użyję. Pędzelek Maxineczki, numerek jedenaście. I to jest właśnie bardzo, bardzo myślę ważna uwaga w przypadku tych cieni. Zawsze po prostu pamiętajcie, żeby je strzepnąć, ponieważ wtedy zauważycie, jak naprawdę duża część, jak duży nadmiar tego cienia nabiera się na pędzel. No wiadomo, nie chcielibyśmy, żeby to się wszystko osypało. W tym przypadku ja mam, zaczynam od oczu, więc nic by się strasznego nie stało, ale jeżeli zaczynacie od twarzy, no to już wtedy mógłby być problem. I tym pięknym różem wymodeluję sobie oko. Chciałabym zrobić tutaj jakieś ciekawe smoky eyes, żeby znowu nie iść w ten błysk na całej górnej powiece. Ogromnym plusem tych cieni jest to, że one się jakoś bardzo nie wytracają podczas rozcierania. Jak widzicie, kolor cały czas jest dość intensywny. I ten cień, myślę, że na kamerze nie będzie to widoczne, ale z bliska zdecydowanie jest. On ma widoczną drobinkę, więc to nie jest taki mat mat, tylko jest to faktycznie cień, który szczególnie jeśli będziecie go cały czas dokładać na mokrą bazę, on zacznie wytracać, po prostu wytracać, wytrącać takie zdecydowanie widoczne drobinki. I nie bójcie się tutaj troszkę wyżej tego, tego cienia pociągnąć, trochę też bliżej nosa, ponieważ będziemy w ten sposób budować kolor. Przy pomocy czystego pędzelka upewnię się, że granice są idealnie rozblendowane. Przechodzimy do fioletu i ten fiolet nałożę na całą powiekę. Myślę, że teraz doskonale widać, że te matowe cienie, one takie do końca matowe to nie są. Zobaczcie. I tym cieniem dojeżdżam tutaj aż do samego załamania, więc nie bójcie się. Myślę, że widać teraz też, też dość wyraźnie, że w momencie, kiedy tylko zmieniłam pędzel na twardszy i bardziej zbity, jest dużo mniejszy problem też z osypywaniem się. Wracam do pędzla, którym nakładałam róż i teraz wystarczy zazębić te dwa kolory.
I nakładam ten brąz w zewnętrzny kącik, tak mniej więcej jedną trzecią powieki zakrywam. I delikatnie wyciągam ten brąz w stronę końca brwi. Znowu pędzelek od różu i mieszamy. Na początek powieki dodam nieco różu. Jeżeli ciężko się Wam pracuje z tymi foliowymi cieniami, możecie zawsze spryskać pędzelek, czy tak jak ja teraz pacynkę po prostu jakąś wodą źródlaną, albo mgiełką, albo hydrolatem. Wtedy te drobinki będą się nieco przyklejać, natomiast musicie liczyć się też z tym, że wtedy będziecie otrzymywać bardziej takie foliowe wykończenie. Zrobię sobie teraz szybko twarz i zaraz wracamy do oczu.
In the street alone, and nobody can hear you go. Ooh, are you happy? Darling, I know you feel, 'cause you're a freak when you get too near. Ooh, are you happy? Like a ghost in the night, you're leaving me without goodbye. Ooh, are you happy? It's a shame to give up. I really wanted one more try.
Ok, twarz mam zrobioną, więc teraz śmiało mogę przejść do brwi. Do brwi użyję pomady z Inglota w kolorze jedenaście.
Now you're on your own. I just wanna know, are you happy?
Na linię wodną nałożę teraz brązową kredkę. Chciałam, żeby ten makijaż bardziej przypominał smoky eyes, dlatego ciągnę tą kredkę aż do samego wewnętrznego kącika i zjeżdżam tą kredeczką nieco niżej w linię rzęs, czyli tak wcieram jakby w miejsca pomiędzy rzęsami. Tutaj na dolnej powiece chciałabym wykorzystać nieco z tych brązów, ponieważ cały czas tylko te fiolety, róże, więc na dół położymy sobie taki chłodny brąz i myślę, że też go nieco rozświetlimy.
Nie ciągnę go do samego końca, tylko zatrzymuję się mniej więcej w tym miejscu. I oczywiście tutaj musimy ładnie połączyć ten brąz z górą, czyli wcieramy po prostu w ten nasz wcześniej położony brunatny odcień. Teraz tutaj w to miejsce, które sobie zostawiam, nałożymy taki piękny, rdzawy, złoty kolor. Na całą długość tej dolnej powieki, gdzie nakładałam ten chłodny brąz, nałożę taką mieszankę dwóch folii, tej najciemniejszej i też takiego ciemnego, rdzawego złota, żeby nieco roziskrzyć to spojrzenie. Na sam koniec upewniam się przy pomocy tego matowego beżu, że tutaj wszystko jest idealnie rozblendowane. Myślę, że cieniowanie już na tym etapie zostawię. Zrobię sobie teraz kreskę, oczywiście kreseczka niezawodnym inglotem. Przekleiłam rzęsy naturalne z Glam Shopu. I teraz, żeby nieco zrównoważyć ten makijaż, ponieważ póki co góra była bardzo mocna, dotuszowałam jeszcze dolne rzęsy. Przechodzimy do wykonturowania twarzy. Tutaj użyję sobie takiego pudru rozświetlającego, który daje dość brązowy odcień na twarzy, więc nieco się również tym kosmetykiem po prostu opalę. Róż sobie tym razem odpuszczę, ponieważ mam już sporo różu na powiekach, natomiast nałożę sobie dość intensywny rozświetlacz, a właściwie puder rozświetlający marki Claire Blanc w odcieniu Golden Skin. Jak widzicie, mamy już piękny błysk na policzkach. Nie chcę bardziej obciążać tego makijażu, dlatego nałożę błyszczyk z serii Gloss Design od Collistara w numerze piętnaście.
Na sam koniec spryskam swój makijaż taką wodą rozświetlającą marki Caudalie, która śmiało może być używana również jako utrwalacz do makijażu. No i gotowe. Mam nadzieję, że ten tutorial się Wam spodoba. Myślę, że podczas wykonywania tego makijażu doskonale było widać wszystkie cechy tego produktu, tej palety. Myślę, że zgodzicie się ze mną, że pigmentacja jest zdecydowanie imponująca i to jest chyba najmocniejszy punkt tych palet, właśnie ta pigmentacja, że te kolory są tak nasycone, że te folie tak ładnie przylegają do oka, do skóry. Wiadomo, że się sypią, natomiast tak jak już mówiłam na początku, to jest niestety bardziej po prostu cecha niż wada tego produktu, więc trzeba się nauczyć pracować z tą paletą. Osoby, które lubią bardzo twarde cienie w stylu Inglota czy Kryolana, myślę, że mogą po prostu potrzebować trochę więcej czasu z tą paletą niż osoby, które do takich miałkich, miękkich cieni są przyzwyczajone. Ja się z Wami żegnam, widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!